Czasami dzieci pytane o to, co chciałyby zrobić dla Pana Jezusa, czy to gdy są roraty, pytamy o postanowienia, co postanawiają, to pada taka bardzo prosta, ale bardzo ogólna odpowiedź. Chcę być dobrym. No właśnie, chcę być dobrym. My czasami też mówimy o sobie samym, że chcemy być dobrzy, chcemy być lepsi. Mówimy, że być dobrym człowiekiem to naprawdę jest dużo, to już naprawdę jest wszystko. I myślę czasami, że za tym słowem jest schowane coś bardzo nieuświadomionego. My sobie czasami nie uzmysławiamy, co to znaczy być dobrym, nie? W czym ta dobroć miałaby być widziana. Ta odpowiedź jest jakaś taka niewystarczająca, zdawałoby się. Owszem, jest to bardzo piękne słowo, dobroć, być dobrym, to jest bardzo dobre słowo. Ale co za tym tak naprawdę się kryje? Świętość w życiu codziennym mówi o takich małych cnotach, czyli o takich małych oznakach, które będą składały się na tą dobroć i będą mówiły o tym, że ten człowiek jest wielki. On robi bardzo małe rzeczy, czyli jego zachowania, jego postawy w bardzo małych, takich ukrytych jakby sytuacjach są naprawdę czymś wielkim. One nie przysparzają mu chwały i sławy. Nie jest przez to sławny, nie jest często przez to widoczny, ale jest bardzo znaczący. Bardzo oddziaływuje i odciska znamię w spotkaniu z innymi ludźmi. No to co kryje się za tą dobrocią? Jakie to miałyby być te małe cnoty? Chciałabym, żebyście mi dzisiaj pomogli i napisali również w komentarzach, co to, jakiś przykład, co dla Was znaczy mała cnota, mała rzecz, jaką małą rzeczą taką mógłby się wyróżniać każdy z nas, dążący do świętości. Ja podam może kilka przykładów, które też podpowiada świętość w życiu codziennym. Ta książka, podręcznik, którym się trochę tutaj inspiruję. Książka podpowiada o tym, że do małych cnót należy na przykład taka elastyczność umysłu, która sprawia, że w takim spotkaniu z drugim rozmówcą dostrzegam coś, co jest warte wzięcia pod uwagę i jakoś nie eksponuję też swojego zdania. Nie jestem gotowy wziąć od tego drugiego to, co jest dobrem. I z jakąś taką niekłamaną zazdrością cieszę się, jeśli rzeczywiście on ma rację, czy w czymś zdobył jakieś znaczenie. Inną cnotą jest takie wychodzenie ku drugiemu w taki sposób, kiedy jest w potrzebie, że on już jakby nie musi mnie o to prosić. Ja jestem jakby pierwszy w tej inicjatywie. Moje oczy to szybciej dostrzegają, że wczuwam się w sytuację danego człowieka, przeżywam z nim radość i smutek i stąd umiem wyjść naprzeciw jego potrzebom, zanim mi o tym sam opowie. Inną rzeczą jest niezauważanie jakby takich słabości drugiego człowieka, na przykład w rozmowie, kiedy ktoś jest nie wiem, natarczywy, czy jakiś gadatliwy. I święty jakoś nie okazuje takiego zniecierpliwienia, słucha z uwagą i z wielkim szacunkiem każdego człowieka. Bez względu na to, czy ta powierzchowność drugiego jest dla mnie miła, przyjemna, czy ja mam czas, czy ja nie mam czasu, nie okazuje jakiejś takiej swojej niechęci, zniecierpliwienia, jakiegoś takiego mojego własnego zdania, że to, co ten rozmówca prezentuje, no to nie jest godne uwagi. Wszystko jest godne uwagi, skoro stoi przede mną drugi człowiek, a w nim jest Chrystus. To są takie bardzo małe rzeczy, rzeczywiście małe, bardzo schowane w codzienności, ale one są jakby utkane, czy one jakby stanowią to słowo dobroć, nie? To dobroć jest utkana z tych małych rzeczy, z małych postaw. Jeśli chcecie dopisać jakąś taką małą cechę, małą postawę, małą cnotę człowieka, który no, promieniuje Bogiem na innych i to, co robi, nie jest wielkie, ale jest bardzo ważne. Skąd wiemy, że to jest ważne? Bo kiedy my doświadczamy czegoś takiego z drugiej strony, od drugiego człowieka, bardzo sobie to cenimy. Bardzo. Dlatego możemy czynić podobnie. Bo Bóg sobie też ceni te rzeczy małe najbardziej. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.